Moim zdaniem na dzień dzisiejszy jednym z takich większych zagrożeń są mykotoksyny w paszy. Tak de facto większość hodowców, którzy tuczą, nie zwracają na to uwagi, aczkolwiek jest to bardzo duży problem z tego tytułu, że mykotoksyny są odpowiedzialne za szereg złych rzeczy, które się dzieją, powiedzmy, na organizmie, tak, bo uszkadzają wątroby, uszkadzają nerkę, uszkadzają układ krwionośny, układ pokarmowy, wpływają niekorzystnie na działanie układu immunologicznego zwierząt. Tym bardziej to się dzieje przy małych prosiaczkach, gdzie jest duży problem. Więc tutaj naprawdę warto by było zwrócić na to uwagę i przyjrzeć się temu problemowi.
Mhm. Jak wpływają one na rachunek ekonomiczny prowadzonego stada w różnych sekcjach technologicznych?
Tak, tak jak już wspomniałem wcześniej, praktycznie rzecz biorąc w każdych grupach technologicznych, czy to są lochy, czy to są prosięta, czy to są tuczniki, wpływają one niekorzystnie. Przy lochach wiąże się to głównie z problemem rozrodu, gdzie wiadomo, to jest duży, duży problem w tej chwili, jeżeli chodzi o mykotoksynę. Przy prosiakach jako młody organizm nie do końca się ten organizm dobrze rozwija i są problemy z dobrymi przyrostami i z efektywnym wykorzystywaniem paszy, a przy tucznikach odbija się to głównie na zwiększonym zużyciu paszy i co za tym się wiąże, gorszym wykorzystaniem, mniejszymi przyrostami, słabszą mięsnością, także tutaj akurat to jest taki główny jak gdyby aspekt ekonomiczny działania mykotoksyn.